Witam wszystkich bardzo serdecznie po długiej przerwie od wrzucania cyberpunkowych rozpakowań. Hector Shoner z tej strony i zapraszam Was na kolejną zaległą paczkę, która zawiera książkę Cyberpunk 2077 bez przypadku, o którą mnie męczył Baron przez bardzo długi czas. Książka jest thrillerem opowiadającą o grupie sześciu nieznajomych, którzy muszą ze sobą współpracować, by wykonać zlecenie niemożliwe do zrealizowania. A teraz szybkie info dla tych, którzy czekają na kolejne materiały z cyberpunkowych fantów. To z tego względu, że mamy grudzień, to mam w planach wrzucić do końca tego roku wszystkie zaległe rozpakowania, a pod koniec roku nakręcę kolejne podsumowanie skupiające się tylko i wyłącznie na mojej kolekcji z serii Cyberpunk Mike'a Pondsmitha. To tyle z mojej strony, trzymajcie się ciepło, na razie i cześć.